Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Już dwudziestego drugiego czerwca pierwsza edycja nocnego Wrocław Półmaratonu. Przyjdź i kibicuj biegaczom w noc świętojańską. w w w kropka pół kropka wrocławmaraton kropka p l.
Złoty medal Mistrzostw Polski szpadzisty Tomasza Motyki, drużynowy tytuł klubu Wrocławianie we florecie. Seniorzy dali nam powody do dumy, teraz czas na młodych.
Jest to duża grupa, bardzo duża grupa młodzieży, która zajmuje się szermierką, ale żeby były dobre wyniki na Mistrzostwa Świata Seniorów czy, czy nawet juniorów, to musi być taka piramida i musi być dużo dzieci, żeby później jacyś mistrzowie byli.
Mamy następców Tomasza Motyki czy na przykład Leszka Rajskiego. Młodzi wrocławianie pokazują możliwości już od kilku sezonów.
We florecie dzisiaj walczą floreciści, znaczy zawodnicy kolejarza, którzy już w roku ubiegłym byli w finale Mistrzostw Polski Młodzików, a więc tak patrząc obiektywnie, to powinni w tym razem już być nawet na pudle. Natomiast naszą faworytką, aby nie zapeszyć, jest Agata Kes w szpadzie. Ona w roku ubiegłym razem ze swoimi starszymi koleżankami zdobyła tytuł Mistrzyni Polski drużynowo w szpadzie i to ona trzy mecze pod koniec wygrała. Uważam, że ona powinna w tym roku być mistrzem, ale to różnie bywa. Młodzi ludzie nie mają stabilnej formy i często się zdarza, że nie ten dzień akurat i może być gorzej.
Przygotowania do najważniejszej imprezy z sezonu dla młodzików były ciężkie. Zawodnicy i zawodniczki musieli sobie poradzić nie tylko wtedy z okresem treningów, ale muszą sobie poradzić także teraz z presją, która im na pewno towarzyszy.
Nie zawsze wychodzi tak, jakby się chciało, a wśród tutaj takich dzieci do lat czternastu, bo to jest taka kategoria wiekowa, to może być bardzo różnie. Chociaż to są też zawodnicy już doświadczeni, tak nasza Agata Kes w tamtym roku już była mistrzynią Polski drużynową, także można by uważać że o tym, że ona powinna wygrać spokojnie, ale jest duża konkurencja i nie ma tej pewności o tym, że, że się jest tak dobrze przygotowanym, odpornym psychicznie, bo szermierka to nie tylko przygotowanie fizyczne, techniczne, ale jeszcze odporność psychiczna.
Wrocław, choć należy do krajowej czołówki, nie jest miastem, które tak jak przed laty dominuje na polskich planszach szermierczych.
Jednak rządzi Gdańsk, który ma wielką stajnię, który ma bardzo dużo pieniędzy i wczoraj nawet miałem telefon zgłoszeniowy, że przyjeżdża trzydziestu trzech zawodników. Po prostu kluby akademickie mają dużo pieniędzy na sport studentów, ale też i dzieci i młodzieży. Może wyjątkiem jest wrocławski A Z S, bo tutaj nie ma dzieci w ogóle prawie, tylko są zawodnicy już starsi, ale A Z S A W F Gdańsk, A Z S A W F Warszawa, no i też Poznań, to jest trzecia potęga. No a my zaczynamy zawsze z młodzieżą, jest dobrze, a później to różnie bywa.
Areną mistrzostw jest hala przy Chełmońskiego we Wrocławiu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Już dwudziestego drugiego czerwca pierwsza edycja nocnego Wrocław Półmaratonu. Przyjdź i kibicuj biegaczom w noc świętojańską. w w w kropka pół kropka wrocławmaraton kropka p l.